No więc mamy dzień czwarty, szóstego września. Wczoraj był dzień lajtowy, dzisiaj lajtowego nie będzie. Widać tam coś w ogóle nie w tamburyn. O, no. Także wczoraj się trochę pochodziło po mieście. No i słuchajcie, opowiem wam, jak to wyglądało. Do Bańskiej Szczawnicy doszedłem tak mniej więcej o godzinie piętnastej. I pomyślałem sobie, że znajdę jakiś nocleg. Tak jak w Polsce znajdę. Pójdę do informacji turystycznej, skoro tutaj nie mogę tak się poruszać swobodnie jak u nas. No i zapytam o jakiś nocleg. Pewnie są jakieś takie, wiecie, pokoje do wynajęcia, takie ala agroturystyki. No bo na bookingu każdy może znaleźć. I coś tam było na tym bookingu, ale mówię, no pójdę tak do źródła, zapytam. Bardzo miły człowiek powiedział mi, że, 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 że to, co na bookingu znalazłem, to jest to i tam mam iść. I to się nazywało Cosmopolitan. I ja tam poszedłem. I słuchajcie, starczy. I słuchajcie, to, e, to był hostel podzielony na kilka kategorii. Ale idąc do niego po drodze też zobaczyłem, że jest coś Cosmopolitan. No to wszedłem, tylko że to nie był hostel, tylko pensjon. No mówię, no nazwa się zgadza, co może nie zagrać. No i patrzę, siedzi za kontuarem Shakira i mówię do niej, że pokój, jedna noc, jedna osoba. Co ty na to? No ona mówi do mnie sześćdziesiąt euro. Ja sześćdziesiąt euro chyba nigdy nie dałem za nocleg. No chyba że za całą rodzinę. Powiedziałem, że się zastanowię, wyszedłem. No i poszedłem dalej do tego drugiego Cosmopolitan, który się okazał innym Cosmopolitanem. No i słuchajcie, tam, żeby trafić w ogóle do recepcji, to trzeba znać jakiś klucz. Co to jest? No ale się udało. Jaka fajna, przyjemna kobieta była, cała popisana na ciele. I ona, słuchajcie, wzięła ode mnie tylko dowód. Nie powiedziała ani słowa. Coś tam popisała, coś tam popisała. I nie róbcie tego w domu.
No i słuchajcie, i ona coś tam popisała i poszliśmy. I daj mi klucz. I daj mu klucz i idziemy, mówi. To poszedłem z nią, fajna. Mówię, najwyżej zapłacimy zbliżeniowo. I tak poszliśmy do pokoju. Żeby tam trafić, to też jest taka cała gimnastyka. I pokazuje mi korytarz, mówi, w lewo skręcisz i tam jest twój pokój, daje mi klucz numer dwadzieścia trzy i cześć. I poszła sobie. Ja mówię, no ale hola, hola, Grażyna, no, no zapłacić bym chciał. Nie, to jutro zapłacisz spokojnie, teraz nie trzeba. Ja mówię, no ale ile? Ona mówi, nie no, spoko, gdzieś tam siedemnaście euro czy osiemnaście, mówi do mnie. No mówię, no dobra, no mówię, pasi mi. No i słuchajcie, wziąłem ten klucz, poszedłem i wbijam do pokoju jak do siebie, a tam, a tam siedzi jakaś Azjatka. No to ja do niej Entschuldigung i patrzę, czy klucz z pokoju zgadza się z numerem. Zgadza się. No to wbijam z powrotem, patrzę. No a Joko siedzi tam na łóżku, a łóżek jest sześć. To mówię, kurczę, no mam wieloosobowy. Ona nie wie, o co chodzi, ta kobieta. Ja mówię do niej, cześć, że jestem Marcin z Polski, idę z plecakiem, nie bój się. I wyszło na to, że dziesięć pytań jej zadałem, ona mi dała tylko jedną odpowiedź: Kazachstan. W sensie, że jest z Kazachstanu. I nic więcej. Siedziała cały czas na jakimś laptopie, tablecie, ani słowem się nie odezwała. A ja już jak wbiłem, no to, no to zostałem. Niezła mina. Wrzuciłem wszystko pod ładowanie, kąpać, fajnie. Ubrałem japonki <laughs> i poszedłem w miasto. Buty się suszyły, gacie też. Mówię, trudno, idę. I byłem do wieczora, do późnego wieczora, jeszcze sobie na kolację coś kupiłem, wróciłem. Wbijam się do pokoju, Azjatka tak jak siedziała, siedzi dalej. Ale się mnie przestraszyła. Nie wiem dlaczego. Znaczy mam lustro. Ale nie wiem czemu tak zrobiła. I wyszła, wybiegła. W tym co była. We wszystkim prawie. Chyba. I poszła sobie. A poszła po czesku to zdechła. No ale poszła sobie. No ale spoko. Zjadłem, jeszcze raz się wymyłem. Ładuję się, ładuję i słuchajcie, burza przyszła. No fantastyczna burza. Pioruny, deszcz. Ja mówię, no super. Super, że ja jestem tu, a nie, a nie tam gdzieś w lesie. No ale Japonki nie ma. W sensie yy, Kazachki. To jest z Kazachstanu. Jak się mówi? No to jest z Kazachstanu.
I słuchajcie, rozlało się, rozburzyło. A? I ja poszedłem spać. Ja nie wiem, kiedy ona wróciła. No musiała wrócić. Bo o drugiej w nocy coś mnie obudziło. Budziły mnie piski, jęki, stukania charakterystyczne bardzo dla pewnej czynności z pokoju obok. I ona też się obudziła. No, no to spoko, nie? Poszedłem spać. I już tak do rana zostałem, ale przygotowałem się, żeby raniutko wstać. Już dziewczyny tam nie budzić. Wziąłem temat i uciekłem. Generalnie ludzie w hostelu nie do pogadania. Chinka, blondynka czy tam kazachska też nie. Więc słuchajcie, no tak to, tak to wyglądało. Śmiechowe było. Człowiek chciał pogadać, a się nie udało. Tak, lokal zamknięty, ale musimy sobie radzić. Moja ulubiona Neska, jeszcze ta z wczoraj czekolada. Idziemy wyżej. Dzisiaj jest taki srogi dzień do przejścia. No zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, jak to będzie. Pogodę zapowiadają już dobrą, chociaż, chociaż rano było, miało być źle. No nie było. Trochę pokropiło, ale bardzo ładna miejscowość, Bańska Sz... Ja nie wiem. Gdzie my jesteśmy? No ta, do której doszedłem. Ładnie tu jest. Ładnie, ładne domy, takie charakterystyczne dla węgierskich klimatów. I tam jest ten, słuchajcie, tajś. Ja nie będę cwaniakował. Ja nie będę cwaniakował. Niech internety cwaniakują. Miejsce jest fantastycznie przekształcone, górniczo. I mamy tu kolejny staw. Łącznie dowiedziałem się, było ich sześćdziesiąt cztery. I wszystkie zasilały maszyny parowe, eh, maszyny, tfu, wróć, pompy, które odwadniały, odwadniały sztolnię, czyli woda była potrzebna, żeby wypompowywać wodę. Niesamowita sprawa. W ogóle ten wczorajszy skansen, który zwiedzałem, skansen, no ten, ten górniczy, nie wiem, kopalnię, no to kopalnia była. Polecam, polecam. A teraz idę jeść albo pić i jeść czekoladę. Ahoj. Tu mamy taką szaradę, krzyżówkę, hranolki i langosze. O, z langoszami to ja nie, to ja dziękuję. Ale podoba mi się knajpa taka vintage. Słuchajcie, langosz po trójkę, tyle co frytki, dwieście gram, jasny gwint. O, a to jest tytoń. Ja pamiętam jeszcze, jak u mnie w rodzinie, gdzieś tam w okolicach zakola rzeki Odry, tytoń uprawiano, cięto i suszono.
Jezus, co to jest? Kurczę. To jest skrzyżowanie konia. Kurczę, Andrzej. Andrzejek. Kule pilnuj.
Już sobie idę.
Że mnie te psy nie zeżarły, to mogę coś powiedzieć. Przed chwilą spotkałem grzybiarkę. Taką, co pewnie jeszcze pamięta pana samochodzika. No i miała ze sobą kosz i w tym koszu... No kosz miała pełny. To czy miała jednego grzyba. Miała przepiękną kanię czubatkę, no bo kanie czubatki są przepiękne. I tak one wyglądają. Nie jak sromotniki, tylko jak kanie czubatkę. Ciężko pomylić z innym grzybem. Chociaż ci niewprawieni faktycznie tego sromotnika mogą zeżreć, to nie polecam. Nie idźcie w to. A to jest przepiękna kania czubatka, zresztą jest ich tutaj troszkę więcej. To są takie schabowe z lasu. Ja pamiętam za młodego mama jajko, bułka tarta i właśnie jedliśmy taki schabowy. Ale raz przesadziła, za dużo tego się zjadło i była tak zwana cofka leśna. Już nie lubię kani, ale szanuję tych, co zbierają. Uważam, że są to ostatnie pokolenia, które, które kanię czubatkę znają, podejmą ryzyko zbierania i przede wszystkim sobie to usmażą. W ogóle gdzieś znika ten fenomen polskiego grzybiarstwa. W ogóle grzybiarstwa. Dla mnie to był sport narodowy i dalej nie mogę przejść w lesie, nawet w jakieś takie niejesienne okresy. Ja i tak idę z radarem grzybowym. I idę czwarty dzień, słuchajcie, czwarty dzień. Kania czubatka, jeden podgrzybek. Mamy początek września, no to to jest fatalne. A ma człowiek tak, ten grzybiarz, że widzi miejsce, o, tu mogą być prawdziwki, tam brzuski, no to pewnie kozaki mogłyby rosnąć. No ale kozaków nie ma. Nie ma ich tutaj, nie ma ich w Lubomierzu. Pojechały te kozaki w świat. Cały świat. A to jest taki typowy patelniak. Kania, czubatka, patelniak. Zabieramy tylko kapelusz, jajeczko, solimy, bułka tarta i słuchajcie, patelnia. Jak schabowego. Ja myślę, że to tylko w Polsce się je, a na Słowacji widać też. Polecam. No, taki nie Makłowicz, ale polecam. Dobre to jest. Znaczy nie jedzcie tego, bo wy nie znacie się. Chyba że się znacie. A jak się nie znacie, to, to nie idźcie w to. Bo to trzeba wiedzieć. No to to jest czubajka, to jest czubajka, czy czubatka. Kania czubatka. Śpi sobie. Taka już ładna, dorosła. Nie? Taki typowy patelniak.
Trafiliśmy do Babiny. Sklepu tu nie mają, chyba nie mają. Jakiś event lokalny, sobota. Korzystamy z tego, co dają. Może coś zjemy zaraz, jakąś paróweczkę. Jakiś odpust, festyn. Fajnie. Bardzo fajnie. Mm. Kochanie, ty zrozumiesz. You are so gorgeous. I teraz się zrobiły takie czasy. Idź w internety, idź w internety. Jak cię nie ma w internecie, to cię nie ma. Po każdej wycieczce prosi człowiek, żeby te opinie na Google'ach dali, bo, bo tak to nie dają i tak człowieka nie ma. Przewodnik papaj kropka p l polecam. Między Odrą a rzeką Łabą. Między rzeką Odrą a rzeką Łabą. Słuchajcie, także no teraz, teraz kariera to albo jemy, albo pijemy. W ogóle największą karierę robi podobno w internetach. Tak mówią dzieciaki, facet, który, słuchajcie, ma pomysł na siebie, je. Jeździ i je. I mówi, czy mu smakuje. I to właściwie wszystko. Nic więcej tam nie ma. Kto może oglądać to, jak ktoś je? Ja tego w ogóle nie rozumiem. No jeś. Kto by to oglądał? Albo jaki inny ma pomysł na siebie, pije. Taki kopyra, pije. Pije piwo. Kto dziś ogląda kogoś, kto pije piwo? Ja tego w ogóle nie rozumiem. Zresztą polecam pana Tomasza. Sam jestem piwowarem domowym. No już takim dawnym, kiedyś dzięki temu typowi w ogóle zacząłem piwo w domu przez R Z ważyć. Ale kto dzisiaj to ogląda? Jak ktoś je?
Kiedyś to można było wyrzucić telewizor przez okno. O, Tesla. Poszedłem do takiej wiatki. Tu będziemy zaraz obiad robili. Jest szesnasta, to idealnie. Myślałem, żeby się tu na nocleg zatrzymać, ale szesnasta. Za bardzo nie ma gdzie, można tutaj w krzakach. No to już lepiej pójść na jakąś łąkę. No ale jest woda, także z tej wody zaraz skorzystamy. Wygląda na czystą i, i idziemy dalej. Ale na razie robimy, robimy jakiś obiadek. Hmm. Już się przepłukałem. Wspaniale. Herbatka zrobiona. Ej, Andrzej, ty mnie widzisz? O. Ja tu mam taki stary sprzęt jeszcze, sowiecki. Zobaczymy, czy to działa. Przyszli do mnie na herbatę. Dzień dobry! Witajcie. Zawsze uśmiechnięci Słowacy. No, aż normalnie kaplica. Będzie. Przesadzam i po prostu najzwyczajniej w świecie mam pecha. Ale na dziesięciu spotkanych Słowaków jeden wydaje się na razie taki, wiecie, do, do pogadania, do takiego sympatycznego wspomnienia. Reszta to albo macie gdzieś, albo są po prostu tacy, tacy. No chemii nie ma, a już na pewno nie z Niemiec. No dobra, nieważne. Yy, jemy coś takiego. Yy, francuski czosnek. Myślałem, że to będzie taka czosneczka. Glut. Nie wiem, czy to widać. Glut, ale pożywny. Sardynki i rochlik. Jeden czerstwy, czyli świeży, a drugi nieczerstwy z wczoraj. Także licho. Ja tu zjem i zobaczę, co się stanie. Czwarty dzień na szlaku, nie spotkałem żadnego turysty. Już mam zrobionych, już mam zrobionych sporo kilometrów. W ogóle dobrze idzie. Na asfalty same są. Drogi dla emerytów, tu naprawdę nie ma żadnych ambitnych na razie ścieżek. Podobno się od tej detwy zaczną. Napisane jest, że dzisiaj przeszliśmy dystans już dwudziestu dziewięciu kilometrów. No nie zostanę tu, bo tu tak trochę nic nie ma. Pójdę na jakąś polanę i może z tej polany tak na, na wschodzie się zaloguję, zobaczymy. No. Szukają grzybów. Ja żadnych nie znalazłem, ale oni, oni szukają. Proszę nie szukać w Czechach i na Słowacji nawet grzybów. Może chledać, ale to byłoby lepsze. Dobra. Jem, potok szumi. Dobrą chodź.
Słuchajcie, jesteśmy w Zajeżowej. Podobno bardzo znana miejscowość na Słowacji. Tu będę spał w namiocie przy restauracji, no, bardziej kawiarni Kukuczka. Sucharek na dzisiaj. Kto się nie myli? Brudasy.